Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym pokazać narzędzie przeciągnięcia po ścieżce. Zaczynamy od szkicu. Narysujemy sobie spinacz biurowy. 24, 40, tutaj 12. Wybieramy łuk. Pojawią nam się znaczniki styczności. OK. 30. Tutaj 10 mm. Kolejny łuk. Tak samo styczny. OK. 8 mm. Łuk. OK. Aby przeprowadzić operację przeciągnięcia, potrzebne są dwa szkice. Teraz tutaj wprowadzamy przekrój spinacza 1,5 mm. Wybieramy narzędzie przeciągnięcie. Profil automatycznie został zaznaczony. Następnie wybieramy ścieżkę. Klikamy OK. Nasz przedmiot jest gotowy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Cześć.